Miasto zbudowane na Hillsongu. Dlaczego światło nie może czcić wraz z ciemnością? Autor Dan Crabtree. Od samego początku Jezus powiedział swoim uczniom, że ich pobożność nie może być tajemnicą. Powiedział: wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Mateusza 5,14. Następnie polecił im: tak niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. 5,16. Światło sprawiedliwości Królestwa, które w nich było, nie mogło być ukryte. Dlatego nakazano im, aby świat widział je w ich postępowaniu. Chrześcijanie mają się wyróżniać uczciwością, niebiańską miłością i pobożnością. Światło Chrystusa nie może być ukryte. Ale tak jak chce Bóg, jest też odwrotnie. To znaczy, że bezbożność nie może pozostać w ukryciu, tak jak pobożność nie może nie świecić. W Bożej ekonomii nie ma czynów tajnych, są tylko takie, które dopiero zostaną ujawnione. Albo jak mówi Jezus, nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Dlatego to, co mówiliście w ciemności, będzie słyszane w świetle, a to, co szeptaliście do ucha w pokojach, będzie rozgłaszane na dachach. Łukasza 12, 2, 3. Światło zawsze będzie świecić, ale również ciemność zawsze wyjdzie na światło dzienne. Smutne wieści z Hillsong z ostatnich kilku tygodni przypominają nam, że tak jak Królestwo Światła zawsze będzie dawać o sobie znać, tak samo będzie dawać o sobie znać Królestwo Ciemności i to powinno kształtować nasz sposób oddawania czci. Oto co się stało. Sieć kościołów Hillsong, znana ze swojego odnoszącego sukcesy imperium muzycznego, została wstrząśnięta w styczniu, kiedy jej założyciel i starszy pastor Brian Houston wycofał się z posługi, aby skupić się na zbliżającym się postępowaniu sądowym. Houstonowi postawiono zarzuty za rzekome zatajenie poważnego przestępstwa karalnego popełnionego na innej osobie, a konkretnie za ukrywanie informacji o napaście o charakterze seksualnym jego ojca Franka Houstona na młodego mężczyznę w 1970 roku. Zgodnie z tym, co ogłoszono, Brian Houston nie przyzna się do winy w związku z zarzutami i oczekiwano, że po zakończeniu rozprawy powróci do pełnienia funkcji starszego pastora. Jednak w marcu kierownictwo Hillsong poinformowało swoich pracowników, że na Houstona złożono dwie skargi dotyczące grzechu dyskwalifikującego popełnionego w ciągu ostatniej dekady. W pierwszym przypadku Houston wysyłał nieodpowiednie wiadomości tekstowe do jednej z pracownik Hillsong, najwyraźniej o charakterze romantycznym, jednocześnie zażywając leki nasenne. W drugim, bardziej aktualnym przypadku Houston zażywał leki antydepresyjne i pił alkohol, gdy przebywał w hotelu na konferencji. Zapukał do pokoju hotelowego kobiety, którą tam poznał, i spędził z nią 40 minut w pokoju. Tymczasowy pastor Hillsong podzielił się tymi szczegółami z pracownikami Hillsong na spotkaniu w marcu, a wkrótce potem do wszystkich członków kościoła Hillsong została wysłana wiadomość potwierdzająca tę relację.
Publiczne ujawnienie tych grzechów doprowadziło do oficjalnej rezygnacji Briana Houstona z członkostwa w Hillsong. Wszystko to dzieje się niecałe 2 lata po tym, jak pastor Hillsong z Nowego Jorku, Carl Lentz, został zwolniony za popełnienie cudzołóstwa, a 3 lata po tym, jak autor tekstów piosenek Hillsong, Marty Sampson, powiedział, że traci wiarę. Niedawno ukazał się również potępiający ten kościół serial dokumentalny Discovery Plus Hillsong Megakościół Obnażony. Bankructwo wielomilionowego megakościoła Hillsong zostało ujawnione, a to dlatego, że grzech nie pozostaje w ukryciu. Zajrzyj do Księgi Liczb, rozdział 32, werset 23. Grzechy tych mężczyzn są przerażające i rozdzierające serce, zwłaszcza że twierdzili, iż reprezentują Chrystusa na całym świecie. Chrześcijanie powinni opłakiwać rozbite rodziny, złamane kościoły i tych, przeciwko którym bezpośrednio zgrzeszyli. Chociaż chcemy być ostrożni, aby nie spieszyć się z osądem w takich okolicznościach, kierownictwo Hillsong podzieliło się wystarczającą ilością szczegółów, aby wiedzieć, że Houston był zaangażowany w co najmniej 2 przypadki poważnego moralnego zaniedbania na wielu poziomach. Grzech powinien wywołać w nas płacz, zwłaszcza gdy jest widoczny, publiczny i związany z imieniem Jezusa Chrystusa. Jeśli jednak słuchamy słów Jezusa, to nie powinniśmy się dziwić, gdy słyszymy o niemoralnym życiu fałszywych nauczycieli. Złe korzenie, złe owoce. Mateusza, rozdział 7, wersety od 15 do 20. Hillsong głosi pewną formę Ewangelii dobrobytu od 40 lat. Jedna z pierwszych książek Houstona nosiła tytuł Potrzebujesz więcej pieniędzy. Odkryj niesamowity plan finansowy Boga. Kazania o samopomocy i Jezusie jako twoim lokaju stanowią od dziesięcioleci osnowę tej 150-tysięcznej globalnej służby, podobnie jak moralna dyskwalifikacja. Apostoł Piotr powiedział, że należy się spodziewać, iż tego rodzaju fałszywi nauczyciele wejdą do kościoła i że można ich rozpoznać zewnętrznie, ponieważ mając oczy pełne cudzołóstwa i nieprzestające grzeszyć, zwabiają dusze niestałe, serca mają wyćwiczone w chciwości. 2 Piotra, rozdział 2, werset 14. Biblia wyraźnie mówi, że to, co jest wewnątrz, zawsze w końcu ujawni się na zewnątrz. Nieuchronnie będziemy manifestować naszą doktrynę na dobre lub na złe w naszym zachowaniu. Miasta oświetlone ciepłym blaskiem chrześcijańskiej miłości i prawdy będą lśniły na wiele kilometrów. Oświetlone neonami kluby nocne napędzane żądzą i chciwością będą wytwarzać inny niepowtarzalny blask. Światło będzie widoczne, podobnie jak ciemność. Bóg nie trzyma tych tajemnic w ukryciu. Ta zasada ma teraz znaczenie, gdy interpretujemy wydarzenia w Hillsong, ponieważ chcemy zrozumieć, dlaczego to wszystko się dzieje. Ale to nie jest główny powód, dla którego jestem zobowiązany zwrócić na nią uwagę.
Przypominam nam o tych nieukrywanych prawdach, ponieważ dopóki Jezus nie powróci, zawsze będzie istniał inny Hillsong, inna służba przebrana za miasto światła. Będą mieli chwytliwą muzykę, wielkie konferencje, międzynarodową popularność, a kościoły będą kuszone, by z nimi współpracować, tak jak z Hillsong. Pastorzy muzyczni będą argumentować, że nie warto przejmować się doktrynalnymi aberracjami, jeśli tylko melodię da się zaśpiewać. A następny Hillsong skończy tak samo jak ten z ciemnością grzechu, siejącą spustoszenie wszędzie tam, gdzie sięgają jego wpływy. Chcę powiedzieć tak. Jeśli chcesz publicznie głosić światło, to nie współpracuj z tym, co stanie się publicznie ciemne. Zobacz drugi list do Koryntian, rozdział 6, werset 14. Jeśli chcesz błyszczeć jak miasto niebiańskie, to nie łącz się z miastem zniszczenia. Jeśli chcesz, aby twój kościół oddawał cześć Bogu, nie zapożyczaj się u kościołów, które oddają cześć bożkom. Jeśli głoszą one fałszywą Ewangelię, to możesz być pewien, że kryje się za tym rozmyślny grzech, a internet w końcu to odkryje. Bóg nie będzie długo tolerował grzechu w ukryciu. Paweł mówi o tym w ten sposób. Nie bądźcie więc ich wspólnikami. Byliście bowiem niegdyś ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości, bo owoc ducha jest we wszelkiej dobroci, sprawiedliwości i prawdzie, badając to, co podoba się Panu, i nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności, ale je raczej strofujcie. O tym bowiem, co się u nich po kryjomu dzieje, wstyd nawet mówić. A wszystko to, gdy jest strofowane, przez światło staje się jawne. To wszystko bowiem, co ujawnia, jest światłem. List do Efezjan, rozdział 5, wersety od 7 do 13. Powiem jasno i praktycznie. Jeśli śpiewasz w swoim kościele muzykę Hillsong, czas z tym skończyć. Nie wiążcie się z imperium zbudowanym na fałszywym nauczaniu i niemoralnym prowadzeniu. Idąc naprzód, zastanów się dobrze nad źródłami muzyki, którą śpiewasz. Nie pozwólcie, aby ciemność znalazła oparcie w mieście światłości. Jeśli uczęszczasz do kościoła, który gra muzykę Hillsong, zachęcam cię do grzecznej, pokornej rozmowy z twoim pastorem. Wyjaśnij, dlaczego z biblijnego punktu widzenia nie możemy współpracować z ciemnością, zwłaszcza w sferze naszego kultu korporacyjnego, i zachęć pastora, aby zwrócił uwagę na bogactwo źródeł muzyki zdrowej pod względem doktrynalnym i moralnym, która jest dziś dostępna dla chrześcijan. Żyjemy w czasach renesansu bogatej biblijnej hymnodii. Nie musimy zapożyczać się u szatana, aby śpiewać na chwałę Boga. Bracia i siostry, trzymajcie się mocno swojej integralności, trzymając się mocno Jezusa Chrystusa. Opłakujcie tych, którzy popadli w grzech. Módlcie się, aby Bóg zbawił zgubionych i nie przyćmiewajcie widocznego światła Ewangelii dla bezowocnej współpracy z ciemnością. Pozwólcie, aby wasze światło świeciło i oddajcie chwałę tylko Bogu, wystawiając na widok Jego Syna.